Bardzo by cieszyła taka opcja, to jest fajna opcja dla Kamila, cenne doświadczenie. Gołowkin ma już 38-9 lat, także no, jest już past prime. Wiadomo, dalej niebezpieczny zawodnik, dalej ogromne doświadczenie, dalej siła, ale to już nie jest ten zawodnik, kiedy mierzyliśmy się razem, tak? Natomiast dla Kamila spora szansa, z pewnością ogromna na zarobienie odpowiednich pieniędzy, ale też na sportowy awans i pokazanie się bokserskiemu światu szerzej. Myślę tutaj o całkowitej światowej czołówce, także no, trzymam kciuki za niego. Myślę, że jeśli do tego pojedynku dojdzie, to z pewnością służę radami, bo parę minut z nim spędziłem w ringu.
No właśnie,
<laughs>
trochę się zdarzyło. Powiedz, na ile on się zmienił od walki z tobą?
Nie no, ja już go miałem, ale wiesz. No. <laughs>
Tam kilka razy go miałem.
Miałem go już było, ale wiesz, gdzieś się wymsknął. Żarty żartami, zmienił się sporo, bo to był wiadomo, kiedy boksował ze mną, on wchodził na HBO, to był jego debiut na HBO. Początkowo miał walczyć Pirog z nim po kapitalnym nokaucie na Jacobsie, ale Pirog złapał kontuzję kręgosłupa, no więc zaczęli wyzwaniać z ofertami po promotorach, najpierw do Barkera, później do mnie. Ja się zgodziłem ze względu na to, że długo gdzieś tam ja oczekiwałem znowu na szansę Mistrzostwa Świata. Przekładali rankingi, nie chcieli, wyrzucali biednego Polaka, no i aż no, wziąłem tą walkę.
Korzystnie będziesz wyglądał.
<laughs> Naruszyłeś moją nietykalność cielesną. I wziąłem tą walkę praktycznie z marszu i tyle. No, wtedy był całkowicie innym zawodnikiem, trenowany przez Abela Sancheza w pełnym gazie. Tutaj już widzę, że ta druga walka pod okiem Banksa to dramat. Dla mnie osobiście całkowicie go nie poznaję. Bije pojedyncze ciosy, spóźnia się, skoncentrowany tylko na sile. Słabo skraca ring, dużo słabiej niż ze mną, gdzie nie mogłem nawet sztycha uciąć pracując, gdzieś tam mając całkiem niezłą tą pracę nóg, nie mogłem się wydostać spod tarapatów. Także no, dla Kamila duża szansa zaistnienia.
Na co musi uważać teraz?
Na co musi uważać?
Siły nie stracił, myślisz, Gołowkin, bo to silny chłopak jest.
Podobno, no, podobno.
Odrobinę.
Natomiast nie, myślę, że siły tak tyle to nie stracił. Myślę, że stracił szybkość, oczkocelność. Zbyt uwierzył w tą siłę i myślę, że teraz każdego może przewracać jednym ciosem, co już tak nie jest, bo już też się ludzie przyzwyczaili do jego stylu. Poznali go trochę.
Uważać przede wszystkim, żeby nie stanąć ani na moment, nie? Nie przyjmować walki, rwać dystans cały czas. Ja myślę, że Fiodor Łapin doskonale o tym wie i takie wskazówki też przekaże Kamilowi, aby go odpowiednio przygotował. Cały czas w ruchu. Nie bać się też przyjąć, tylko że nie przyjąć z łapami tutaj, tylko tu. On lubi uderzać w czubek głowy, czasami poza granicę dozwoloną, czyli za ucho. Ja tak zaliczyłem dwa knockdowny i to jest praktycznie w trakcie walki przez sędziów nie do ogarnięcia. Nie?
Myślisz, że Kamil się z tobą skontaktuje? Nie kontaktował się jeszcze?
Nie, nie kontaktowo. Widzieliśmy się parę razy na różnych tam, czy to w Warszawie, czy na galach. Jest tak jak mówię, no jeśli będzie chciał, ja z pewnością pomogę i